Witam was w pierwszym odcinku gry Shogun. Jestem Aragorn. Gra Shogun jest bardzo ciekawą grą. Mam nadzieję, że moje filmiki was do tego przekonają. No i grę się rozpoczyna od wyboru klanu. Bierzemy nową kampanię, oczywiście <clears throat> Shogun 2. No i tutaj, proszę ja was, tutaj mamy po prostu, no, wybór. Możemy tutaj wybrać któryś z tych 7 klanów. No. Oczywiście. I oczywiście wybieramy, no, <clears throat> najfajniejszy klan. I tu są jeszcze tutaj takie, no, opcje, czy po prostu kampania, czyli ile na przykład musimy zająć prowincji, żeby po prostu, no wygrać, no, przejść grę. No oczywiście biorę taki klan, Tokugawa się nazywa, jeśli tak. No Tokugawa, no i po prostu ten klan ma najlepszych ninja, no i z takich ciekawostek to, no, to było chyba tyle. No i tutaj jest taka, <clears throat> to jest taka jakby, no, doradca, czyli taki, no po prostu tutaj, no, opowiada, to jest taki wstęp do gry. No jak powiedziałem, tutaj mam takich, no, <clears throat> najlepszych agentów do, <laughs> po prostu do przekupowania przykład armii. I tutaj właśnie przekupujemy tą armię, żeby po prostu dołączyła do naszej frakcji.
No niestety, <clears throat> no nie udało się przekupić tej armii, więc trzeba po prostu będzie... No trudno, trzeba będzie z nią walczyć. Ale ja akurat tutaj wysyłam wojska do prowincji. I tutaj jest okno dyplomacji. No i tutaj po prostu jest wszystko tutaj, no, takie informacje, z kim mamy wojnę, z kim sojusz. No to nam się udało przekupić armię wroga. A dzięki temu mamy dwa razy potężniejszą i liczniejszą armię. No i jeszcze co jeszcze w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku, <clears throat> no nie wiem sam. No, na razie po prostu odbudowujemy tutaj po prostu zniszczone wsie, odbudujemy i przygotujemy się do uderzenia na kolejny klan.
Yari Ashigaru provide excellent defense against enemy cavalry charges, but their tight formations leave them vulnerable to precise troops and skilled infantry units.
Tutaj to jest chyba biegła sztuka, czyli po prostu <clears throat> każda technologia po prostu potrafi, no po prostu udostępnia na przykład, nie wiem, budowanie czegoś albo doskonalowanie na przykład Bushido, czyli po prostu droga wojownika, czyli po prostu tutaj akurat możemy werbować i najlepszy samuraj z katanami. No i tutaj chyba po prostu, no nie wiem, no jak na dzisiaj to chyba po prostu skończymy odcinek, a i zachęcam do subskrybowania i po prostu, <clears throat> no i do komentowania. No i w następnym odcinku po prostu uderzymy na wroga.